Jacek Kaczmarski, syn marnotrawny. Jestem młody, nie mam nic i mieć nie będę. Wokół wszyscy na wyścigi się bogacą. Są i tacy, którym płacą nie wiem za co, ale cieszą się szacunkiem i urzędem, bo czas możliwości wszelakich ostatnio nam nastał. Mogę włóczyć się i żyć z czego popadnie. Mogę okraść kantor, kościół, czy przekupkę. Żyć z nierządu albo doić chętną wdówkę. Paradować syty i ubrany ładnie. A chyłkiem jak złodziej o zmroku wymykam się z miasta. Mogłem uczyć się na księdza lub piekarza. Duch i ciało zawsze potrzebują strawy. Na wojaka mogłem iść i zażyć sławy co wynosi i przyciąga, bo przeraża. A młodość to ponoć przygoda, a wojsko to szkoła. Mogłem włączyć się do bandy rzezimieszków, niepodzielnie rządzić lasem lub rozstajem, zostać mnichem i dalekie zwiedzać kraje, rozgrzeszając niespokojne dusze zgrzeszków, a chyłkiem przez życie przemykam i drżę, gdy ktoś woła. Jestem młody, jestem nikim. Będę nikim. Na gościńcach zdarłem buty i kapotę. Nie obchodzi mnie, co będzie ze mną potem. Tylko chciałbym gdzieś odpocząć od paniki, co goni mnie z miejsca na miejsce o głodzie i chłodzie. Ludzie, których widzę, stoją do mnie tyłem. Ten pod bramą Leje, ów na pannę czeka. Nawet pies znajomy na mój widok szczeka. Sam się z życia nader sprawnie obrobiłem, więc chyłkiem powracam do domu o zmroku, jak złodziej. Jakaś ciepła mnie otacza cisza wokół. Padam z nóg i czuję ręce na ramionach. Do nóg czy ich schylam głowę jak pod topór. Moje stopy poranione świecą w mroku. Lecz panika, nie wiem skąd wiem, jest już dla mnie skończona.